Nie będziesz realizował swoich głównych celów. Twoje cele, Twoje plany, marzenia będą szły jednym torem, a realizacja bieżączki będzie szła drugim torem. Zaczynasz od bardzo ważnej części podsumowania poprzedniego miesiąca. Podsumuj osiągnięcia w miesiącu październiku, czy podsumuj osiągnięcia w miesiącu poprzednim. To jest bardzo ważne, żeby zapisać, co osiągnęłam, osiągnąłem w poprzednim miesiącu. Dlatego, że bez podsumowania, bez zastanowienia się nad tym, jak wyglądał poprzedni miesiąc, bez wyciągnięcia wniosków, nie jestem w stanie dochodzić do tego, jakie modyfikacje, jakie zmiany mam zrealizować, ale również nie jestem w stanie zastanowić się nad tym, co chcę zrealizować w tym nadchodzącym miesiącu. Trzeba mm, też podsumowywać to, co zostało wykonane w obszarze pozytywnym, czyli analizuję to, co zrealizowałam. To mnie wewnętrznie napędza do tego, żeby mieć jeszcze większą motywację do dalszych działań. Następnie jest przejście do kroku, co odpuściłam, co odpuściłem. To jest bardzo ważne. I teraz zobacz, jaki jest komunikat, co odpuściłam, czyli co świadomie odpuściłam, z czego świadomie zrezygnowałam, czego świadomie nie zrobiłam, a nie czego po prostu nie udało mi się zrobić, tak? Czyli chodzi mi o to, że to są wszystkie te sytuacje, w których Ty świadomie odpuszczasz i rezygnujesz z niektórych rzeczy. Następnie jest krok, na czym chcę jeszcze popracować, czyli analizując to, co było w poprzednim miesiącu, może dojść do takiej sytuacji, że nad niektórymi obszarami już nie będziesz chcieć pracować, z nich po prostu zrezygnujesz, ale będą też takie obszary, nad którymi uważasz, że jeszcze trzeba by było popracować, je dopracować, żeby zamknąć. I następnie przechodzimy do planowania miesiąca najbliższego, nadchodzącego. Oczywiście biorąc pod uwagę też te części, które robiłeś na początku tego planera, czyli do Twojego celu głównego, bo to wszystko musi być spójne ze sobą, inaczej Twoje cele, Twoje plany, marzenia będą szły jednym torem, a realizacja bieżączki będzie szła drugim torem. To, co jest najgorsze, to jest sytuacja taka, kiedy odkładamy cele ważne i priorytetowe dla nas na rzecz rzeczy operacyjnych i bieżących, bo niestety bieżączka, tematy pilne, mało istotne, one są cały czas, one nie znikną, ale jeżeli one wygrywają z tymi rzeczami, które są naszymi głównymi celami, no to niestety nie będziesz realizował swoich głównych celów, tylko będziesz funkcjonował cały, cały czas w bieżączce, czyli wypełniasz dolną część tej strony, Twoje cele, priorytety na przykład na listopad dwa tysiące dwudziestego, jakie są Twoje cele i termin realizacji. I teraz ważne jest to, żeby był termin realizacji podany. Może to być termin realizacji końca miesiąca, może to być również termin realizacji oddalony w czasie, bo może być też taka sytuacja, że jeden cel, na przykład albo nawet trzy cele, są celami długofalowymi, które realizujesz przez naj-, najbliższe trzy miesiące, pół roku. Kolejną częścią tej części planera jest taki kalendarz, czy też takie miejsce, w którym masz poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek z perspektywy całego miesiąca. To jest miejsce, w którym najlepiej jest wpisać takie daty i takie obszary, których Ty widzisz, że one już się wydarzą. Czyli na przykład w moim przypadku jest to planowanie spotkań, czyli ja już wpisuję spotkania albo szkolenia, w których jestem w danym momencie, po to, żebym mogła popatrzeć na to z lotu ptaka. Ważniejsze projekty, zadania na miesiąc listopad. I teraz to jest ważne, dlatego że Często jest tak, że niektóre osoby kończą na planowaniu tego swojego celu, na poziomie ogólnym, na tej wcześniejszych stronach. Natomiast tutaj trzeba z tych celów wybrać sobie dwa takie główne, nad którymi chcesz pracować, które wymagają rozpisania na poszczególne zadania, bo każdy cel można potraktować tak jak projekt, a każdy projekt, każdy cel ma swoje podzadania, a one są też związane z pewnymi terminami, deadline'ami, więc jeżeli ja wiem, że ten projekt wymaga ode mnie, czy ten cel wymaga ode mnie pewnych zadań, które muszę wykonać w danym terminie, to warto jest właśnie z tej części planera skorzystać i wypisać sobie w kontekście tego miesiąca, na którym pracujesz. Potem dużo łatwiej Ci będzie podsumować i też masz takie szybkie spojrzenie na to, co już masz zrealizowane, a co jeszcze należy zrealizować. Przechodzimy do ostatniej strony z danego miesiąca, podsumowanie budżetu. W marcu w roku dwa tysiące dwudziestego pojawił się koronawirus. Koronawirus pokazał bardzo dużej ilości osób, że mają problemy z finansami, czyli żyją bardzo mocno konsumpcyjnie, co niestety wpływa na poczucie zagrożenia i poczucie bezpieczeństwa, a jest ono nam bardzo potrzebne do tego, żebyśmy mogli kreatywnie realizować wszystkie cele, plany i marzenia. Więc jeżeli ten temat Cię dotyczy i finanse są dla Ciebie istotne, to proponuję, żebyś zainteresował się właśnie tą stroną i z tą stroną popracował. I przechodzimy do Twojego celu finansowego, czyli tego, co chcesz oszczędzić. I teraz, co jest ważne? Zanim, zanim zacznie się miesiąc, warto jest wpisać, na co oszczędzam, ile potrzebuję i ile już mam, ile chcę odłożyć w tym miesiącu. Dlatego, że to nie może być tak, że a dobra, odłożę to, co mi zostało, bo ja Ci gwarantuję, że nie odłożysz. To jest tak, jak osoby myślą, że jak będę więcej zarabiać, to więcej odłożę. Najczęściej jest tak, że jak więcej zarabiają, to również więcej wydają. To może zadziałać jak trochę taki kijek, czyli zmotywować Ciebie do tego, że aha, zaplanowałam sobie, że odłożę kwotę, konkretną kwotę, konkretną kwotę X, a na przykład odłożyłam mniej albo połowę z tego, no to warto by było się zastanowić, przeanalizować, na co zostały mm, wydane pieniądze, gdzie poszły te wydatki, z czego możesz zrezygnować i co możesz y, y, zagospodarować inaczej. Ta część y, planera się kończy. Powtórzę jeszcze raz. Każdy miesiąc składa się z czterech takich stron. Jeżeli teraz bym skończyła tą stronę z wydatkami, przesuwam na drugą stronę, pojawia się kolejny miesiąc, czyli znowu podsumowanie osiągnięć w poprzednim miesiącu, co odpuściłam, nad czym chcę jeszcze pracować, Twoje cele i priorytety na kolejny miesiąc, kalendarz miesięczny cały, no i znowu najważniejsze projekty, podsumowanie budżetu. Jest miejsce na wnioski i przemyślenia i tu zaczyna się kolejna niespodzianka, ponieważ planer zaczyna być przecięty w połowie.
Wiem, że możesz być tym zaskoczony, że jest to pocięte, natomiast dzięki temu, że to jest pocięte, dużo łatwiej jest pracować i Twoja efektywność będzie na dużo, dużo wyższym poziomie. Zapraszam Cię do kolejnego, kolejnego nagrania.
No i życzę Ci samych sukcesów w nowym roku.